Dzień dobry, chciałbym przedstawić dzisiaj Państwu auto z naszej oferty Audi Select Plus, a mianowicie Audi A6 Avant 2.0 TDI Quattro S-Line S-tronic. Jest to auto w kolorze Havana Schwarz Metallic z pakietem czerni, dodatkowo w pakiecie S-Line oraz felgami 20-calowymi tytanowymi z pakietu Customized. Naprawdę wyglądają pięknie. Dodatkowo jest to auto z pakietem szyb Privacy, czyli troszeczkę szyby ciemniejsze, przyciemniane. Jest to auto pofunkcyjne, więc cała historia tego samochodu jest nam znana. Auto oczywiście bezwypadkowe, serwisowane w ASO. Jesteśmy tego auta pierwszymi właścicielami. To jest tył auta. Konfiguracja tego auta jest taka, że na pewno obok tego samochodu nikt nie przejdzie obojętnie. Mamy podwójne końcówki układu wydechowego, oczywiście prawdziwe, co w tych czasach już nie jest oczywiste. Dodatkowo jeszcze jest znaczek Quattro na tylnej klapie, co mówi nam, że mamy napęd na 4 koła, stały oczywiście, niezmienny od lat 80., wywodzący się z motosportu. Drugi bok auta. Auto, można powiedzieć śmiało, nie nosi żadnych śladów eksploatacji, jest w stanie idealnym. Zresztą sami Państwo widzicie na filmie, że nie ma się naprawdę do czego przyczepić. Przechodząc do przodu auta widzimy jeszcze LEDowe reflektory wraz ze spryskiwaczami lamp przednich. Jest to ogromne ułatwienie podczas okresu jesienno-zimowego. Widzimy również radary w przednim zderzaku. Tak się prezentuje grill w pakiecie czerni. Naprawdę groźnie wygląda. Chodźmy teraz do środka, do wnętrza auta, ponieważ tam jest też o czym opowiadać. Zapraszam. Otwierając drzwi, widzimy boczek wyłożony alkantarą. Dodatkowo jeszcze listwy dekoracyjne Black Piano wraz z pamięcią fotela kierowcy oraz asystenta martwego pola w lusterku. I teraz najważniejszy smaczek. Fotel jest zintegrowane z zagłówkami S-Line, przyszywane. Zobaczcie Państwo, czerwone pasy. Naprawdę robi to wrażenie. Dodatkowo jeszcze mamy okno panoramiczne ogromne, które możemy otworzyć oraz zasłonić. Kierownica trójramienna, sportowa z szyną u dołu. Dodatkowo jeszcze asystent pasa ruchu, aktywny tempomat, czujnik zmierzchu, czujnik deszczu. Wejdźmy głębiej. Widzimy również kamerę cofania, 4 strefy klimatyzacji automatycznej, podgrzewane przednie fotele, klasyczne zegary z ekranem multimedialnym między tarczami, mianowicie telefon, lista programów radiowych, nawigacja, jest to bardzo przydatne, łopatki zmiany biegów, czujnik deszczu z drugiej strony i kolejny symbol, który mówi nam o tym, że mamy napęd Quattro, więc możemy czuć się pewniej. Dodatkowo jeszcze auto jest wyposażone w system nagłośnienia Bose Surround System.
O czym też nam mówi napis na głośniku. Jeżeli te bądź jakiekolwiek inne auto z naszej oferty spodobało się Państwu, zapraszam do kontaktu. W opisie tego filmu znajdziecie Państwo numer naszych doradców samochodów nowych, jak i używanych oraz dodatkowo link do tego ogłoszenia, które zaczyta auto. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.